Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, śnieg wam kolejny odcinek ze Squad Busters i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie wbić Ligę Oddziałów. Wreszcie, moi drodzy, nastąpi ten moment, gdzie wbijemy sobie Ligę Oddziałów i będziemy w topce polskiej. Zobaczcie, aktualnie 103 osoby w Polsce ukończyły, można powiedzieć, że Squad Busters i wbiły Ligę Oddziałów. Później jak się już dobije do tego poziomu, to się wbija pucharki. Więc, moi drodzy, od dzisiaj zaczniemy sobie wbijać pucharki. Oczywiście jak wyjdzie nowa mapa, znaczy nowa mapa, nowy świat, to wtedy będziemy znowu wbijać jakby te poziomy. No i będzie nowa oczywiście, czyli ten lodowy świat, bo to już wiemy z odcinka, który wrzucili na kanał Squad Busters, ale no jeszcze na razie nie ma, więc póki co dobijamy Ligę Oddziałów. Wy oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, żadnego odcinka ze Squad Busters nie przegapić, bo lecimy po 100 tysięcy subskrypcji tutaj. I pamiętajcie, kodzik Panda w Squad Busters, nie tylko w Brawl Stars, ale również Squad Busters działa. Mamy jeszcze tutaj skrzynkę, więc sobie ją oczywiście otworzymy. Dostaliśmy 3 Hog Ridery. Hog Ridera już prawie będę mógł wrzucić, moi drodzy, na kolejną gwiazdeczkę, więc fajnie. No i lecimy, zobaczymy. Przy okazji dropnąłem czarodzieja, jak widzicie, więc brakuje mi jedynie dwóch postaci na ten moment, czyli jest to uzdrowicielka bitewna oraz Max. Jedyne dwie postacie, które jeszcze nie mam na swoim koncie, więc mam nadzieję, że niedługo je będę już miał. No i dobra, lecimy handlarz na start, moi drodzy. Zalew klejnotów, więc będzie dosyć sporo gemów tutaj i pasuje nam jak najszybciej wziąć postać, która, moi drodzy, będzie nam dawała golda. Więc mam nadzieję, że taką będę miał, bo nie patrzyłem, jakie postacie będę miał. Więc to jest ten minus i kurczę, na razie to my mamy 6 gemów, ale człowieku golda nie możemy mieć, więc jest problem. Dobra, już mamy jakiegoś golda. Nie ma na razie nic. Dobra, weźmiemy Hog Ridera, bo Hog Riderem będziemy mogli szybciej uciekać, więc to nam się przyda. Dobra, co tutaj mamy? Jakiegoś spela fajnego. Jest bomba, dobra, jest bomba i są tutaj 3 drzewa, idealnie. To akurat nam się idealnie trafiło, moi drodzy. Dobra, pięknie, mamy aż 17 gemów, więc spoko. Goblin, no dobra, dajmy goblina, bo on nam sypnie trochę monet. Przy okazji zebraliśmy sobie, moi drodzy, tutaj kolejne gemy od naszego tradera, handlarza, więc spoko. Dobra, kolejną skrzynię sobie otwórzmy. Mamy kolejnego handlarza, idealnie, moi drodzy. Dobra, cyk, sobie to jeszcze zbierzemy, tego naklepiemy, tego naklepiemy, otworzymy sobie kolejną skrzynkę, niech będzie kluczem. Weźmiemy kolejnego goblina, goblin nam znowu tutaj sypnął troszeczkę golda, mamy piąte miejsce. No na razie slipa, ale musimy zrobić jakiegoś teama pod atak bardziej, pod atak i będziemy klepać te boty, bo widzę, że no tutaj nie mamy żadnej postaci, która nam daje golda oprócz goblina, więc będzie ciężko. Ale dobra, zróbmy sobie tak, handlarz na 3 gwiazdki, idealnie i sobie myślę, że musimy przejść bardziej na jakiegoś mida. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Dobra, sobie to jeszcze zbierzmy. Okej, zaraz mamy, moi drodzy, kolejną skrzynkę, znaczy dopiero połowa do użycia klucza, ale no to w miarę szybko idzie, jak się używa tego zwykłego klucza. No i musimy klepać tu jakichś botów, którzy się tu będą respić, więc niech się respią tu jakieś boty te większe, bo ja potrzebuję właśnie od nich golda.
Oraz gemy, a tak to jest lipa, bo nie mamy takich postaci, które nam dają, moi drodzy, golda. Dobra, wzięliśmy Barbariana, on się przyda, bo on będzie mógł tam na blisko jakiś damage zrobić. Dobra, to mi się podoba, że mamy coś takiego. O, ale tam siadło, człowieku, idealnie, chłop tam zostanie naklepany. Dobra, wariacie, ale ty mi dałeś gemów. Dobra, essa. Essa, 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 jeszcze uciekamy. Dobra, pięknie, mamy na razie czwarte miejsce. Jakoś to, moi drodzy, wyszło. Dobra, musimy sobie uciec troszeczkę, mamy loa, mam naprawdę loa. Więc pasuje się podleczyć. Mam nadzieję, że zaraz tu znajdziemy jakiś search albo pamka nam wyleci czy coś. Mamy Hog Ridera kolejnego. No dobra, niech będzie. Kolejny Hog Rider zawsze się przyda. Dobra, na spokojnie, moi drodzy. On tam czeka na mnie. O kurde, ale mi tutaj zlagowało gierkę. Dobra, mam nadzieję, że tu jakoś przejdę obok. Dobra, <laughs> pięknie. No nie, no oni będą mi wszyscy zabierać, no zostawcie mnie. Dobra, piąte miejsce jest z 6 składów, moi drodzy. 6 składów, piąte miejsce. No chcę mieć piąte miejsce, dobra, leczenie idealnie akurat nam siadło. Chcę mieć top 5, bo mam pasę już tam dosyć fajną. Dobra, weźmiemy sobie handlarza kolejnego, bo no on nam będzie mógł sypać tutaj jakieś gemy, mimo że to jest zalew klejnotów i tych gemów jest sporo. To i tak, moi drodzy, no jesteśmy na razie top 4, a taki handlarz nam się przyda. Dobra, już jesteśmy top 3, to mi się akurat podoba. Dobra, nie jest źle, jeszcze kolejne gemy sypnęły, 163 gemy mamy. Tego wariata klepiemy. Myślę, że tutaj po bokach się będziemy kręcić. Po bokach się będziemy kręcić, będziemy klepali te małe potworki. No i najwyżej jakiegoś jednego większego, jak się tu jakiś zrespi i tyle, bo no inaczej nie ma sensu. Jeszcze naładujmy sobie, moi drodzy, boosta, żeby w razie czego móc uciec. Mamy drugie miejsce, no wątpię, żebyśmy to przegrali. Jeszcze zobaczcie, 4 teamy zostały, no to jest tak szczerze już nie do przegrania. Na 100% wyjdziemy pozytywnie z tej giereczki, tylko zobaczymy, na którym miejscu. A teraz warto się wbijać w jak najwyższe miejsce, bo dostajemy również tę energię portalu w zależności od miejsca, na którym się znajdujemy. Ale chyba między drugim a trzecim nie ma różnicy, chociaż nie jestem pewien. Więc w sumie bez znaczenia, pierwszy no nie ma szans, zobaczcie, chłopcy z pierwszym ma 440, a on 320, więc no pierwsi na pewno nie będziemy. No ale moi drodzy, top 3 powinniśmy się utrzymać bez jakiegoś większego problemu. 3 sekundy, dobra, jeszcze tu nam sypną kolejne gemy. 360 mieliśmy, drugie miejsce zajęliśmy, więc jest dobrze. Zobaczmy, czy już dzięki, moi drodzy, skrzynce, którą zaraz sobie otworzymy, będziemy mogli właśnie wbić tą ligę oddziałów. Mam taką nadzieję. Zaraz zobaczymy. Jest, moi drodzy, passa 8 zwycięstw, więc dodatkowe 2 tutaj bonusiki. Uwaga, plus 1, plus 1, ok, nic, nic, plus 1 i bardzo duża, dobra, plus 5. No to to mi się podoba. Najprawdopodobniej będziemy mieli jakiegoś upgrade'a, zaraz zobaczymy. 9 koltów, dobra, no to na 100% będzie upgrade, nie gadaj, nie. Miałem jednego kolta, nie, nie. 9 na 10, no nie mogę, widzowie, tutaj jeszcze jakaś misja. No to jest jakiś żart, naprawdę brakuje mi 125 punktów, ale tak by mi brakło. Tak by mi brakło, a nie mogę tutaj coś kupić, co by mi zrobiło jakieś dwa upgrade'y.
Nie no dobra, kupujemy kolejny bilet i gramy kolejny meczyk, widzowie, bo inaczej to jest bez sensu. Więc kupujemy bilecik, kupimy od razu dwa, bo później jak wbijemy tą ligę oddziałów, to też byśmy sobie zagrali jeden meczyk, zobaczymy, jak to się będzie tam wbijało, ile tych pucharków zdobędę. Dobra, gobliny, szabrowniki, teraz tylko nie zepsuć pasy. Jak nie zepsuję pasy, będzie dobrze, ale ja lubię ten tryb. Mamy, moi drodzy, dobra, barbarzyńca na start, barbarzyńca ładnie klepie te gobliny. Co on się przyda, jeszcze widziałem, że tam miałem kurczaka, to kurczaka sobie najwyżej zaraz dorzucimy do tego składu. Na początek to tu nawet nie ma co chodzić daleko, tak szczerze, tylko klepać to jak najbliższe i jak najszybciej zrobić sobie większego składa. Jak macie większego składa, to już później to jest free, tak szczerze, bo to tak szybko idzie te gobliny naklepać, że to jest coś pięknego. Dobra, tutaj już jakiś idzie. Fajnie, coś tam go klepnąłem, moi drodzy. Kolejna skrzynka, to mi się podoba. Kolejny kurczaczek, fajnie, będziemy mogli na buście łazić dłużej. Okej, super, że mnie wariacie odrzucasz. Piękny jesteś. Dobra, cyk, to sobie zbierzemy. Okej, dobra, nie najgorzej. No i pasuje, moi drodzy, tutaj znowu gdzieś się ukryć w rogu i klepać te gobliny. Okej, tutaj już jednego dokończyłem. Dobra, ładnie. Jest dobrze, jest dobrze, moi drodzy. Mamy 36 golda, weźmiemy sobie kolejnego barbarzyńcę. Pasuje nam kolejne postacie wziąć, co robią jakiś potężny damage, jakiegoś kolcika albo bo jakbym wziął, to by było idealnie, więc mam nadzieję, że mi jakiś taki zaraz dropnie. Zobaczymy, co tu będziemy mieli do wyboru. Jest kolcik, dobra, super. Kolcik jest. Tutaj w ogóle nie ma sensu brać jakichś Gregów czy Mavis, tak szczerze, bo z tych goblinów tyle leci, że wystarczy te gobliny w kółko klepać, a one i tak są wszędzie na tej mapie, więc nie ma problemu, żeby je znajdywać. Dobra, tutaj już naprawdę fajny damage leci. Zobaczcie, jak szybko mogę nokautować tych wariatów. Podoba mi się to. Okej, kolejny znokautowany. Weźmiemy sobie Penny, bo Penny ładuje mocny damage, ona chyba 230 bije. Nawet nie wiem, czy to nie jest postać, która najwięcej bije w tej grze, tak szczerze. Możliwe, że to jest postać, <laughs> która najwięcej bije, więc Penny jest naprawdę mocna. Jeszcze ostatnio dostała buffa, ponieważ, moi drodzy, te jej ukryte skarby dają jeszcze więcej monet i jeszcze więcej gemów, więc no mega spoko moim zdaniem. Dobra, tu sobie znokautujemy tego wariata, pięknie. Okej, lecimy sobie tutaj. Piąte miejsce mamy, ej, no to ładnie nas podgonili. Odświeżmy sobie, bo mi się nie podoba to. Dobra, niech będzie barbarzyńca, moi drodzy, na fuzji. No i gdzie są gobliny? Halo, gobliny, gdzie wy jesteście? One się zaraz zrespią, bo 2 minuty będą na liczniku, więc one zaraz tu gdzieś przybiegną. Dobra, kolcik jeszcze na gwiazdce, pięknie. No i mamy tutaj jednego wariacika, weźmiemy sobie Penny kolejną, dobra. Tutaj mamy kolejnego wariata, bardzo dobrze, już jest naklepany. Tutaj jeszcze znokautujemy go bombą. Pięknie, dokończony, moi drodzy, działko sobie tutaj stawiamy, kolejnego bijemy. Nie no, widzowie, to mi się podoba, to mi się podoba, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Trzeba iść po te skarby. Trzeba iść po te skarby. Weźmiemy sobie Hog Ridera, żeby jeszcze szybciej móc się przemieszczać. Weźmiemy sobie kolejną Penny. Dobra, nie wiem, gdzie są te skarby, wszystkie chyba gdzieś na dole, z tego co widzę. Zaraz trzeba będzie tam polecieć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i zaraz trzeba też wbić się w mida mniej więcej, bo na midzie będzie najwięcej, moi drodzy, tych wszystkich goblinów, bo one się respią, jak jest minuta do końca. Więc zaraz sobie tam wbijemy, no i mam nadzieję, że te top 5 się utrzymamy, ale powinniśmy się utrzymać, mamy dosyć dobry skład, więc raczej będzie ok. Weźmiemy sobie czołg. Czołg też nam się może przydać. Nie wiem w sumie, ile czołg bije w tej wersji czołgowej, powiedzmy, więc ciekawa sprawa, ale myślę, że też dosyć sporo, może nawet więcej niż Penny.
Nie wiem, szczerze mówiąc. O, zobaczcie, ile się zrespiło tych wariatów. Dobra, trzeba ich klepać tutaj. Pięknie, jeszcze tutaj przytrzymuję guzik, żeby szybciej ich obijać, moi drodzy. Nie no, zobaczcie, co tutaj się stało. Przecież tu jest taki młyn. Ja mam tyle, chłopie, tego wszystkiego. Nie no, 170 golda mam. Ja mogę cały czas otwierać skrzynki dosłownie. Dobra, kolejną skrzynkę sobie otworzymy. Weźmiemy królową łuczniczek. Tu sobie weźmiemy jeszcze przy okazji czołga. Tu znokautujemy. Tam jeszcze mamy skarb z tego, co widzę. Nie no, free widzowie, free to jest moim zdaniem. To jest naprawdę free maczek. Dobra, tutaj jeszcze chłop dostał nokauta, bomba na to. Niech nam tutaj da kolejnego golda i tak mamy 170, ale ciul z tym. Weźmiemy Mortisa. Nie no, jakiego ja mam składa potężnego, człowieku, co tu jest w ogóle? Jeszcze tu mam kolejne ukryte skarby, ja po nie lecę jeszcze, zanim się meczyk skończy, może akurat bije wyższe miejsce. Człowieku, co tu dropo? Dobra, ale nokautuję wariata. Ale nokautuję wariata, co tu się dzieje, widzowie? Ja jeszcze to ugrywam, jeszcze to ugrywam, jeszcze to ugrywam. Patrz, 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 patrz. Top 1, top 1, zdążę? Zdążę top 1, zdążyłem top 1. Nie gadaj, nie gadaj, że jestem pierwszy. Jo, ale meczyk. Nie no, powiem wam, że naprawdę mocny meczyk mi tutaj siadł. Bardzo dobrze, no i mam nadzieję, że już teraz będę mógł coś zupgrade'ować. 356 gemów, plus 30, plus 130 expa, moi drodzy. Otwieramy skrzynkę, oby jakaś fajna się dropa i żeby dużo było upgrade'ów. Plus 1, plus 1, plus 1. Dobra, i plus 1, ok, czyli 5 chyba postaci będę miał. Zobaczymy jakie, moi drodzy, uwaga, 5 bo. Czy ja mogę zupgrade'ować bo? Nie mogę zupgrade'ować bo, no nie gadaj, no człowieku, ile ja tych meczy będę musiał zagrać? Czy ja mogę kupić cokolwiek, żebym mógł zupgrade'ować? Nie wiem, najtańsze jakieś. 12 El Primo, to mi się nie opłaca, tak szczerze. Ale dzięki temu będę miał już upgrade. Dobra, wywalone, kupuję 12 El Primo. 9600 <laughs> golda, więc sobie wydałem. Bo już mi się nie chce grać kolejnego meczu po to, żeby zdobyć tam jakiś. No i mamy to, moi drodzy, w tym momencie wbiliśmy Ligę Oddziałów, uwaga, i mamy, moi drodzy, jakąś animację, przed tobą nowy świat, ok. I mamy teraz brązową ligę, ok. Ile to ma tutaj poziomów i czy jest jakaś kolejna liga? Pewnie jest, moi drodzy. Nie gadaj, ile ona ma poziomów, człowieku, co jest? Brązowa liga, ło, chłopie, jakie to jest długie. Nie, nie gadaj, że to też ma 90. Co ty gadasz? To ma jeszcze więcej niż 90. Srebrna liga jest dopiero po 100? Wytyfy. I ile trzeba na kolejny poziom? Pewnie teraz mało, bo dopiero co to wbiłem, ale później na ten setny to trzeba będzie mieć mega dużo. Zaraz zobaczymy, moi drodzy. Dobra, czy ja się mogę cofnąć na sam początek? Okej, 1000 potrzebuję. Nie, dobra, przecież bicie srebrnej, a potem jest pewnie jakaś, nie wiem, tam gold, diamentowa, nie wiadomo co. Nie, no to będzie trwało wieczność, moi drodzy. No ale dobra, mamy kolejną mega odblokowaną i jest liga oddziałów. Yo, jak to wygląda? Nie no, podoba mi się. No i mam jeszcze za darmo coś, okej, dostaliśmy dwóch barbarzyńców, super. No to co, moi drodzy, lecimy, pierwsza gierka na lidze oddziałów, zobaczymy, jak to będzie wyglądało i mam nadzieję, że wbiję jakieś pucharki i zobaczymy, który będę wtedy w tabelce, więc zaraz wszystkiego się dowiemy.
Tylko musimy zagrać meczyk mega na start, jaką będziemy mieli El Tigre. Okej, nie jest to najlepszy wybór, ale też nie najgorszy. Wolałbym magiczną Shelly dostać, no ale miejmy nadzieję, że to 5, moi drodzy, zrobimy. Najpierw sobie tak, musimy walnąć jakieś fajne postacie. Szelka tutaj będzie odpowiednią postacią. Następnie nokautujemy tych wariatów. Dobra, pięknie, lecimy po kolejną skrzynkę, bo widzę, że tutaj jest jeszcze jakiś ukryty skarb, co tam dropło golda trochę mieliśmy, super. Dobra, on też ma szelkę, to mi się nie podoba. To mi się nie podoba, bo on jeszcze będzie mnie nokautował. No zostaw mi moją szelkę. Zostaw mnie, proszę cię. Nie no, on jest nienormalny. Dobra, człowieku, nara, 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 wariacie. On ma jakiegoś większego boosta, czy co jest, że on mnie tak szybko gonił? Dobra, weźmiemy sobie Colta w takim razie i musimy kolejną skrzynkę otworzyć. Dobra, weźmiemy sobie teraz Shelly. No i dobra, mamy trzy postacie. Mam nadzieję, że teraz mnie nikt nie znokautuje jakoś szybko. Ale nie mamy w ogóle postaci, co daje golda. Musielibyśmy mieć postać, która daje nam golda. Zaraz mam nadzieję, że taką dropniemy jakiejś ze skrzynki. Weźmiemy sobie chyba jakiś klucz, zaraz użyjemy, bo inaczej nie będzie szans, żebyśmy to wygrali, moi drodzy. Musimy wziąć jakiś kluczyk. Nie mamy niestety dalej żadnej postaci, która by nam dawała golda. To jest bardzo niedobry znak, bo będzie ciężko cokolwiek nam ugrać, ale chyba lecę mida. No, chyba lecę mida, bo inaczej nic tutaj nie zrobię. Bo na boku no nie ma szans, ja muszę tutaj cokolwiek nokautować. Okej. Mamy 14. Golda, no nie wiem, dwa gemy dopiero, ciężko, ciężko to wygląda, moi drodzy. Czyżby pierwsza gierka na lidze oddziału była jakąś przegraną grą? Dobra, mamy Mavis, akurat to jest spoko. No nie gadaj, że mi na... Nie, dobra, nie naklepał mi na Mavis. No zostawcie mnie, no czemu wy mnie bijecie? No po co? No zostaw mnie, no na gówno mnie klepiesz, idioto. Nie, dobra, przegrałem ten mecz. No weźcie mi, dajcie, nie wiem, drugą mega postać, no zasrany chłop mnie klepie w nieskończoność, nie mogę uciec nawet. Nie, ta gra mnie denerwuje, przysięgam. Nie, dobra, wyjdź z tej gry. Nie wbijam żadnej ligi oddziałów nigdy więcej. Co to ma być za syf, człowieku? Nie, dobra, nie gram nic, jeszcze co? Nie, jeszcze niech mi zabiorą, człowieku, tą ligę oddziałów. Upośledzone, plus 5, minus 3 pucharki, jak ja nie miałem pucharków. Mam minusowe pucharki? Nie, człowieku, minusowe pucharki mam, nie? Mocne, widzowie, minusowe pucharki mam, super. Fajna jest ta liga udziałów, wejdziemy sobie tutaj w ranking, moi drodzy, lokalnie. Jestem na miejscu żadnym, bo mam na minusie pucharki. Super, dzięki, dzięki bardzo, super jesteście. Tak trzymać, moi drodzy. Nie no, to jest jakaś porażka, mnie nawet nie wyświetla, człowieku, tutaj. Mnie tu nawet, chłopie, nie wyświetla. Patrz, 103 miejsce, chłop ma dwa pucharki, to ja mam na minusie i co, mnie nie ma? Nagle w tej lidze wytyfy. Udało mi się, moi drodzy, zająć czwarte miejsce. Zobaczmy, czy cokolwiek dostaniemy, jakieś pucharki za te czwarte miejsce, czy nic nie dostanę. Chłop ma pasę 363, super normalne, nie te giereczki. Uwaga, plus 2. Aha, czyli co, mam minus 1, tak? Czy ja mam teraz minus 1 pucharek? Nie gadaj mi, że ja mam w tym momencie minus 1 pucharek. Człowieku, jak tak, to wbijanie tych pucharków jest po prostu niemożliwe, nie? Przysięgam. Okej, jeszcze przy okazji zrobiłem nagrodę Colta, więc spoko.
1700 golda. No ale najlepsze jest to, że mi cały czas losuje inne mapy niż te, do której mam misję. Jakby miałem na Mega Knighta i dopiero teraz miałem pierwszy raz tą mapę z Mega Knightem, tą królewską, więc no mega dziwne. Dobra, wbijmy sobie w Ligę Oddziałów. Mam dwa pucharki. Jestem 104 w Polsce. Wow, widzowie, niesamowite. Niesamowite, jestem 104 w Polsce. Lecimy, wbijamy topkę normalnie, 104 <laughs> miejsce udało mi się wbić, więc spoko. Lecimy po top 10, moi drodzy. Top 10 jest ile? 2000, dobra, ja tam normalnie wbijam, bez problemu. 2000 pucharków zaraz wbijam, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!